Cześć, to ja, Mila, a to jest mój magiczny morful, który może zamienić się we wszystko, co zechce. Hu, dzisiaj jest potworny upał.
Tak! Morphle chce lody!
Morphle to wyśmienity pomysł. A może chcielibyście je przynieść ze stojącego tam samochodu pana lodziarza?
Tak!
Nie zapomnijcie o kulce dla mnie!
Oczywiście, tatusiu. Ojej, pan lodziarz właśnie odjeżdża.
O nie!
Będziemy musieli go dogonić. Morphle, zamień się szybko w lodowe auto pościgowe. Ha? Dokąd on jedzie?
Tam!
O, mo most się podnosi.
Tak! Świetnie!
<laughs> Wow, było super!
Hej, maluchy! Macie ochotę na przepyszne lody?
Tak, pewnie.
Super, już się robi. Mam do wyboru czekoladowe, waniliowe, truskawkowe, jalapeno, beton, surowa cebula, majonezowe i...
Mm, poproszę waniliowe.
Czekoladowe!
I jeszcze surowa cebula dla tatusia. Jestem pewna, że ją lubi.
Tak!
Naprawdę? Muszę przyznać, że dopiero pierwszy raz udało mi się sprzedać ten smak. Ha! Dziękuję wam.
<laughs> Musimy szybko wrócić do tatusia, zanim jego lody się rozpuszczą. Za nimi, szybko, Morphle!
<laughs> Zgubiliśmy ich, braciszku.
Jesteście w błędzie!
A?
Przydałyby się teraz jakieś pyszne lody.
Tatusiu, wróciliśmy!
Świetnie!
O,
Lody się rozpuściły!
O nie! Naprawdę chciałem zjeść te lody.
o, o nie! Pojedziemy jeszcze raz. Bardzo szybko, tatusiu.
Witajcie, to znowu wy.
Poproszę jeszcze jedną kulkę z surową cebulą.
Wow, to druga porcja lodów z surową cebulą, którą sprzedałem.
Morphle, wracajmy do tatusia. Szybko!
Tak!
To z pewnością najlepszy dzień w moim życiu.
A, złodzieje!
Przejmujemy w tej chwili wasze pyszne lody.
Tak, lody są nasze!
Czy to są
Moje pyszne lody?
E, e, przepraszamy. <laughs> Wcale nie chcieliśmy ich.
Oddawajcie!
Dziękuję, Mila i Morphle. Lody jeszcze nie zdążyły się rozpuścić.
A, smak surowej cebuli?
Oho! Ups.